Siemano kolano, dzisiaj zadanka z Wojano! Tak, mamy misję z B. Wygraj 6 gier razem z B. Dawno B jako B nie graliśmy, więc czemu nie? Pogramy sobie jako B. I mamy tutaj przy okazji jeszcze misję pokonaj 12 przeciwników solo, duo. Dodatkowo mamy wygraj 6 gier klejnoty, zbiory klejnotów. Ulecz 6000 punktów obrażeń w napad. Myślę, że dla B póki co najlepszą opcją będzie chyba solo. Sprawdzimy, jaka w ogóle będzie mapka, jak nam się będzie grało, więc oglądajcie do samego końca, bo będzie się działo oraz oczywiście subskrybujcie kanał, ponieważ sami widzicie, patrzcie, mamy tutaj mega kozackie zadanie. Spójrzcie, jest to, o, to tutaj zadanie od razu na środku. Zadaj 300 tysięcy punktów obrażeń w trybie nagroda i za to jest 500 coinsów, to jest cały jeden level, ludzie. Masakra. Musimy, tylko że niestety nagrody tutaj nie ma, tak to byśmy dzisiaj nagrywali odcinek z nagrody, ale jak będzie nagroda dostępna, w sensie ta gra, to robię cały osobny odcinek właśnie z pokonywania tego zadania, czyli zadaj 300 tysięcy punktów obrażeń, więc mega fajnie byłoby, jakbyś zostawił subskrypcję, mordeczko, lub mordeczko, a w sensie ona, no, bo zostawił lub zostawiła, o, subskrypcję, o to mi chodziło, ponieważ no po prostu nie może ci ominąć, jak robimy to zadanie, więc klikaj subskrypcję, a ja tutaj dojeżdżam tego pierwszego przeciwnika. No czemu mi się strzeliło? Ja cię kręcę! Strzeliło mi... Nie, nie. Czemu mi strzela w skrzynki? Ja chcę w niego, żeby strzelało, no. Czy to jest aż tak trudne? Tara. Daj mi ty normalnie. Dobra, dobra, rozwalona Tara. Tyle dobrego, okej. Dobra, ja sobie rozwalam tą skrzyneczkę teraz. Powolutku, po cichutku, będzie rozwalona. Dzięki bardzo, elo. Że on mnie nie rozwalił, nie? Ja miałem tak mało HP. Dobra, czekajcie, muszę zmienić ten tutaj tryb, okno, okej. Jest okno zmienione. Ej, on jest tutaj! On jest przy mnie! Elo, rozwalony! Ty, to było ciekawe. Dobra, patrzcie na tego wariata. Ja bym go chciał dojechać, ale nie wiem, czy dam radę. Czekajcie, czekajcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie dam rady, dobra, uciekam stąd, uciekam stąd, bo nie dam rady. Oj, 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 oj. Oj, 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 tego byśmy nie chcieli zadzierać z nim. <gasps> Tutaj jest, patrzcie, jest napoik, idziemy po napoik, idziemy gul gul zrobić, gul gul mamy. Uciekaj stąd, uciekaj, to jest mój gul gul. To jest mój gul gul. A ty stąd uciekaj. <laughs> No lol, będę miał kolejnego gulgula. Dawaj gulgula. Dobra, lecimy z tym gulgulem. Na którego gulgula? Lecimy na tego tutaj gulgula. Dawaj, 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 tutaj będzie jakiś typ. Tutaj będzie... Jest, cyk! Cyk, pięknie. Olo, on miał tych końców. Cubesów. Nie wiem, jak to określać. Ja cię kręcę, dobra, dostał shota. Uciekaj stąd. Ja cię kręcę, patrzcie. Ja tą grę wygrywam normalnie. Dobra, dostał.
BUM! I jeszcze sobie pitku weźmiemy. I patrzcie. Ej, on ucieka przede mną! Nie ma! Nie uciekaj przede mną! <laughs> 8 cubesów i dodatkowo nie wiem, ile tam było killi, ale zrobiliśmy to. Ludzie. A, pokonaj 12 przeciwników w trybie solo, pokonaliśmy 4 i jedna wygrana dla B. Więc spoko, jeszcze 5 wygranych dla B, więc możliwe, że będziemy grać jeszcze duo, wygrywane gierki duo. Bo grunt to rozwalić przeciwników tutaj, o to chodzi w tej gierce w sumie. No i w sumie wygrać, bo jeszcze jako B musimy wygrać, nie? A jak już to ogarniemy, to kozak. Dobra, zabieramy sobie to. Dobra. Dobra, rozwalimy ją. Rozwalona! Rozwalona! Elo, nie podbijaj do Wojana! Kiedy nie masz zeszytu z teamu Wojana. O tak, dokładnie. Zeszyty są już w sklepie, mordeczko. Jeżeli chcesz zapisywać swoje złote myśli, właśnie możesz to zrobić w zeszycie z teamu Wojana do białego rana. Nie ograniczaj się, nie ograniczaj się w swoich starych zeszytach. Wybierz zeszyt Wojan Team. Tak jak ja rozwaliłem tego typa tutaj. Zapraszam, pierwsza linijka w opisie, macie właśnie sklepik i tam macie zeszyty. I nie tylko, bo są również plecaki i do tych plecaków możecie na przykład dać właśnie zeszyty. Serio, jest mega fajnie, mega się jaram z tych zeszytów, bo to są super zeszyty. One naprawdę wyglądają fest ładnie. <gasps> Ale mnie rozwalił! O jocie, dobra, tu nie miałem w ogóle pytań, nie? Rozwalił mnie ładnie. Ale i tak wygrana powinna być zaliczona. Jest zaliczona. Niestety tylko 2 kile. Głupio, że ja go wtedy nie trafiłem. To powinna być wygrana gierka z mojej strony, ale niestety nie pykło. Dobra, lecimy dalej oczywiście. Rozwalamy kolejne skrzyneczki. Cyk, cyk, cyk. Dobrze, ja sobie zabieram to, pozwól. <laughs> Dzięki bardzo. <laughs> Ale biedna, obiła skrzynki, a ja zabrałem. <laughs> I znowu zabieram. Ole mnie dziabnęła. No dawaj, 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 dawaj. Teraz leci pitku i wbijam do ciebie normalnie. Leci pitku i ja do ciebie wbijam. Nie. Jest! Bum, rozwalony. I teraz ty. O, ja cię, jakbym cię trafił, to bym miał cię na hita, nie? Ale niestety nie trafiłem, dobra. Cyk, jeszcze tylko to rozwalimy, ale mamy cubesów. Ja cię kręcę, patrzcie na to, już mamy 5. 5 cubesów. Dobra, dostał shota, teraz go rozwalimy. Boom! Elo. No dawaj, wbijaj tutaj. Oj, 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 ta wariatka tutaj. <gasps> Ja cię kręcę, mam 0 HP! Mam 0 HP. Dobrze, uciekłem, dobrze. Mam 0 HP. Dobra, uciekam stąd, elo.
Cyk, cyk, cyk. Nie, rozwalił mnie. Dobra, nie. Bo się wszyscy na mnie rzucili. Rzuciły się na mnie ból. Rzuciła się na mnie tamta laska normalnie. Rzucił mi się jeszcze ten jeden typek normalnie. Ja nie miałem szans, słuchajcie. Ja nie miałem szans. To by nic nie dało, ludzie. To by nic nie dało. To by nic nie dało. Lecimy dalej. Oh yeah, Team Wojana do białego rana, mordeczko. Pierwsza linia w opisie, masz sklepik Wojana. Fajne rzeczy od Wojana. Zeszyty, plecaki, breloki. <laughs> Normalnie mnie teraz wzięło na śpiewanie, bo ja się naprawdę jaram z tego, jak ten sklep się rozwija. Bardzo się cieszę z tego powodu. O, słuchajcie, patrzcie. Oj, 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 oj. To jest niebezpiecznie. Ja cię kręcę, jak ona mnie trafia za każdym razem. Dobra, czy ona teraz wbije tutaj? Do tych krzaków? Z tym pitkiem? Nie wbiła, dobra. To nie, ja sobie zabieram skrzyneczki, powolutku, jedna skrzyneczka, druga skrzyneczka, elo. I będę miał cubesy przynajmniej. Okej, zabieram jednego cubesa, zabieram drugiego cubesa. Okej, i teraz lecimy po pitku. Dawaj pitku, dawaj pitku, dawaj pitku, dawaj pitku. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, pitku. Oh boy, co tu się dzieje? Jest! Walnąłem ją! Super, mamy kolejne cubesy. Dobra. On gdzieś tutaj jest, słuchajcie. On gdzieś tutaj jest, ta jedna osoba tutaj gdzieś się kryje. O, patrz, dobrze, żeś się mi tutaj pokazała, słuchaj. Bardzo dobrze. Okej. Jest! Ale ją rozwaliłem! Ja cię kręcę, widzieliście to? Ja cię kręcę! Ale to było mocne! Ja pierniczę, ja cię kręcę, ja stąd wychodzę. Ja cię nie mogę. <laughs> Nie, serio nie mogę, to była masakra po prostu. O, aż się zgrzałem. <laughs> Normalnie spocuch ze mnie, ale dziabnęła mnie akurat. Au! Jak ona mnie to tak dziabnęła? O nie, ścięło mi grę, czy jej ścięło? Ojejku, gdzie ja strzelam w ogóle? Widzieliście to, gdzie ja strzelam? Dobra, B versus B. O, ale dziabnąłem ją. O nie, ona mnie też. <gasps> Oj, taka cisza była. Ja musiałem się skupić, ale mnie rozwaliła, no. Przyznam, była lepsza, ale ja też B jako B dużo nie gram. Okej, nabijemy Co jest? Łączenie nie powiodło się. A, będzie nowa mapa! Akurat nowa mapa, ludy! Dobrze! Sklep wojanshop.pl, pa, takie kozackie breloki również są z plecakiem, w sensie nie razem, ale jeżeli zakupicie dwa przedmioty, czyli plecak i brelok, to otrzymujecie dwa zdjęcia z autografem. I nie tylko, jakikolwiek inny przedmiot możecie również sobie zakupić i otrzymujecie zdjęcie z autografem totalnie za darmo, mordeczko. Okej, ale mnie oberwał, ale mnie oberwał, <laughs> ale mnie w sensie walnął, mnie oberwał. Bo on to nic nie oberwał. Ale dostał teraz ode mnie, dobrze. No dojedź go.
Dobrze. Ale go rozwaliłem, wyjaśniłem go. Nie! No nie, no czemu ten mnie musiał dojechać? Powiem wam tak, ta mapa nie jest zbyt dobra dla B. Powiem wam szczerze, to będzie trudne, żeby jako B grać na tej mapie. Dobra, jeszcze jeden kill i będziemy mieć zrobione zadanko. I wtedy możemy próbować z jakimś innym trybem, bo ta mapa, sami widzicie, środek jest dla samych takich, wiecie, kocurów, nie? Którzy tam wbijają yellow, więc moim zdaniem ja tutaj powinienem w ogóle stać w miejscu i się nie ruszać, moim zdaniem. Dobra, więc tak zrobimy. <laughs> Nie no, oczywiście ruszamy się, ale... Oj, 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 dostał akurat. O, ale dostał ładnie, pięknie wychwycił shota. Dobra, uciekam. No, dalej, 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 dawaj to. Dobrze. Nie! Prawie dostał. Dobra. Ja się tutaj chowam. Dobra. No. Nie, ja tu prawie nie żyję normalnie. Dalej, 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 uciekam stąd. Odradzaj się, odradzaj, super. Super. Dostał shota, pięknie. Jeszcze jednego. No, jeszcze jeden. Nie! No jak? Nie, no ja cię kręcę, nie mogę. Ta mapa nie jest dla mnie, dla B to nie jest mapa. No widzicie, ale dobra, przynajmniej wygrana. Jakim cudem? Pokonaj? Jakoś pokonałem? A, tego jednego pokonałem, dobra. A, dobra, to gramy coś innego, słuchajcie. Co to jest? A, to nadal jest ten tryb? Nadal on jest? Aż się zdziwiłem, słuchajcie. On nadal jest? Ej, ja w ten tryb nie grałem chyba normalnie. Grałem tylko raz w ten dzień, w który ten tryb wyszedł. Więcej razy w niego nie grałem, więc słuchajcie. Ojejku, jakby ktoś tam był, nie? Dobra. No, Berwi, no. Mamy trochę słabe postacie, jeśli chodzi o... O, pięknie. Patrz, jak rozwalony. Dobra. Pięknie rozwalony, znowu. <gasps> Ale mnie rozwalił, dobra. Co tam jest? Przejmowane? Aha, kto dłużej po prostu zajmie to miejsce. Oni mają już 25%. Mamy troszeczkę słabe osoby, spójrzcie, ale to jest strasznie... Strasznie nas tutaj... Nie wiem, jak ta gra dobiera, ale patrzcie, wybrało nam 3 osoby, które mają super dużo HP versus 3 osoby, które mają super mało HP. Ja tego nie rozumiem zbytnio, jak to się stało. Dobra. Przejmujemy. No słuchajcie, my nie mamy szans. My mamy takie postacie w teamie, że nie mamy kompletnie szans. No chyba, że tutaj coś się naprawdę wydarzy. Okej, muszę sobie odrodzić teraz HP. Oni już mają 64%. Ja cię kręcę, ale mi tutaj wyszedł. No nie mamy w ogóle szans, słuchajcie, mamy jedną snajperkę, która ma super mało HP, mnie, które ja też mam super mało HP, a oni mają super dużo. To w ogóle nie jest bez podjazdu tutaj.
Dobra. Oni już zaraz wygrają, patrzcie na to. Pyk, okej, wygrana. Dobra, wbijamy to.
Believe in yourself.
Dobra, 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 dobra. Przejmujemy, przejmujemy to. Dobra, zwolniłem ich wszystkich.
Be more annoying.
Cyk. No nie mamy już szans, dobra, GG. Nie mam jak tutaj grać, ludzie. Serio, głupota, że nam takich graczy w ogóle dobrało. Widzieliście, oni mieli wszyscy po minimum ileś tam tysięcy punktów HP. Serio, dużo jakby. A my mieliśmy same postacie, które miały super mało. Ej, no teraz tak samo, no bez jaj, kogo nam dobiera, no. Ale w sumie nie, ten jest akurat na ten tryb może nie być taki zły, słuchajcie. Dobra, jedne rozwalone. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra, rozwaliłem jednego. Dawajcie, przejmujcie. Czemu tamten nie strzela do nich? Strzelaj do nich, nie do tego. Dobrze. Ha, zużył ulta. Dobra. Ja ich tam normalnie dojeżdżam, słuchajcie. Dobra, pyk, dojechany, pięknie. Ej, no ja tutaj robię grę, nie? Jako B. Dobra, jeszcze ty. Pięknie. I wy. Dobra, patrz co robię, patrz co robię. Elo. Co ja tutaj robię, ludzie? Co ja tutaj robię? Nie mam pytań w ogóle. Widzieliście to? <laughs> Ej, serio? To było piękne, ludzie, to co ja teraz zrobiłem. Dobra. O nie. O nie. Jeden rozwalony, super, mam 0 HP. Nie! Dobra, rozwal go, pięknie, przejmuj, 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 super. Lecimy też się odrodzić, jazda. Ale jazda, ty, ładnie tam zrobiłem.
Believe in yourself.
Ja cię kręcę. Dobra, rozwaliłem go, super. Ale dobra, teraz mnie rozwalili. Jest bardzo wyrównana giereczka, a nie mamy najlepszych przeciwników tutaj do grania.
Fascinating biosphere.
Powiem wam, muszę wam powiedzieć, że... No ja cię kręcę! Dobra, GG moim zdaniem to już jest, no nie ma szans w ogóle. Ach, dobra. Myślałem, że ten bombiasty coś ugra, ale ten bombiasty nie wiem, ja tam nie widziałem, żeby za dużo robił. Jest trudno, <laughs> serio ludzie. Jeszcze 3 gry musimy tylko wygrać tą B i będzie wszystko. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tą gorącą strefę, bo mi dobrze idzie na tej gorącej strefie. Ja na to nie narzekam, mi naprawdę idzie super. No tylko tych przeciwników, na których ja trafiam, w sensie właśnie, o, teraz nie jest źle, słuchajcie. Czekajcie, czekajcie, przełączę na to, o, dobra. Oj, tutaj. A, dobra, teraz zrąbałem, bo musiałem przełączać. Dobra, lecimy z tematem. Miejmy nadzieję, że to, że teraz tak zrąbałem, nie wpłynie to jakoś super na grę.
Okej, rozwalony, super, dobrze, przejmujemy to. Teraz przejmujemy, przejmujemy. Nie, bateria. No co? <laughs> Dzisiaj ktoś nie chce, żebym nagrał. Naprawdę.
Be cool.
Ktoś serio dzisiaj nie chce, żebym nagrał odcinek.
Call me honey.
Dobra. Jeden walnięty. Jeden walnięty. Cyk. Uciekaj, Wojtek, ty masz tak mało HP. Co on w ogóle... Okej. Dobra, wszyscy zostali rozwaleni, teraz ja muszę zacząć tutaj przejmować, okej. Przejmuję, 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 przejmuję i przy okazji leczę się, leczę, leczę. Okej. Okej. Dobrze, uciekam stąd. Uciekam stąd, uciekam, bo zaraz mnie dziabnie. No i dziabnął mnie rykoszetem, no. Ale dobrze, tam nasi przejmują teraz. Jazda, ale jazda teraz się dzieje, no. Dobra, słuchajcie. Teraz ty tutaj, ty tutaj. Nie ma!
Can you be more annoying?
Nie ma, nie ma. Nie ma, czemu nie mogę nic trafić? Wcześniej mogłem, teraz nie mogę. Okej. Okej. Nie mogę nic trafić. Dobra, przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, przejmujemy dalej, przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy. Okej.
Call me honey.
Okej, super, przejmujemy dalej. Przejmujemy dalej. Okej, rozwaliłem kogoś tam. Rozwaliłem, przejmuj, przejmuj. Mamy póki co przewagę. Dobrze.
Be cool.
Co tam się dzieje, ludzie? Ciekaw jestem, kto dostanie gwiazdę gry, ludzie. Dobra. Okej, teraz ty. Dostałeś. Dobrze, rozwalony. Teraz ty. Nie, zginę. Okej, ale zwolniłem go. 5% tylko, 5%. 6, 4, 3, 2, 1. Wygrana. No i dobrze. Dobrze. Dobra, gwiazdą gry był tamten typo, ale i tak jestem zadowolony z tego, co ja zrobiłem w tej grze. Serio. O, ten chce grać, spoko. Ja mogę grać, mordeczko. Dobrze sobie. Ej, wszyscy grają, wszyscy grają. Co tu się dzieje? Może wróciła dobra passa, kto wie? Jazda z tematem, ludy. Jazda z tematem. Oczywiście ruszamy dalej. Ruszamy tutaj na podbój. Teraz jestem skupiony w 100%. Okej, dostał jeden. Ojejku, gdzie ja tam strzeliłem? Okej. Ten nie dostał niestety. No też nie dostał. Dobra, tutaj będzie ciężko. Okej, rozwalony. No dalej, rozwal go. Rozwal go, rozwal go, pięknie, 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 pięknie. Oni już mają 34%, w sumie od samego początku przejmują tą rundę. Ale oni tam mają dobrą, ta Jessie jest dobra pod tym względem.
Dobra. Rozwalony, pięknie. Idziemy teraz tutaj. Przejmujemy, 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 moi drodzy. No nie, nie walnąłem go naprawdę. Okej. Ale lipa. O nie, słuchajcie, ja tutaj coś czuję, że będzie trudno. Będzie trudno tutaj ich porobić. Dobra, ja uciekam z tej strony. Dobra, cyk, jeden. Dawaj tego rozwalić najpierw. Dobra, Bobas rozwalony. Teraz was dojeżdżam. No, zgiń, zgiń, pięknie. Teraz ciebie. Zgiń! No nie! Czemu im tak mało HP? Ojejku, oni już wygrali, dobra. Ja cię kręcę, jest tak trudno, ludzie. Wow. Jest serio trudno. Dobra. Barley, nie, nie ciskaj. A dobra, nacisnął Barley. <laughs> Ja chciałem sam sobie grać. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Pewnie kolejna przegrana, ale ludzie, to jest... Ach. No lipa, no. Jako bit coś ciężko mi dzisiaj idzie, naprawdę. Jejku, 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 dobra. Przejmujemy to, przejmujemy, super, dobrze. Przejmowanko, przejmowanko. Dobrze, oberwał. Teraz rzucamy to, super. Oberwał.
Mind your own beeswax.
Cyk. Dziabnięty. Teraz tylko ty. Dziabnięty, pięknie. Dobrze, przejmujemy teraz. Dostał, ale super dostał strzała normalnie. Ale teraz też dostał strzała. Dobra, tam będą wybuchy, pięknie. Ale ten ładnie nas leczy bardzo, powiem wam szczerze. Oj, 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 ale mnie ściągnął do siebie. Dobra, 56% mamy, 56%, oni są mocno obici. Dawaj Barley, dawaj Barley.
So many specimens to discover.
Cyk. Pięknie dostał. Okej, wszyscy spowolnieni. Ale mnie wyjaśnili tam, dobra. Ale patrz, ten ich tam rozwalił, widzieliście? Pięknie gra ten grajec normalnie.
Sphere.
Tylko że znowu przejmują nam. Nie może tak być. Ale czemu nie trafiłem tutaj? Nie! O, porobił wszystkich trzech, widzieliście to? Dawaj, przejmuj, przejmuj, przejmuj. Mamy przewagę, 82%, 83%. Musimy grunt to po prostu grać na czas teraz. Słuchajcie. Ja cię kręcę, ja tutaj nie mam szans w ogóle, nie? Ale rozwalił tam ładnie. Ale rozwalił ich, słuchajcie. Ale ich rozwalił. Dobra. Dobra, przejmujemy, przejmujemy. Grunt to przejmować. Jest, dobra, wygrana. Jeszcze jedna wygrana i jesteśmy w domu. Dziękuję bardzo. Gwiazda gry, no należy mu się, bo ugrał tą gierkę właściwie za nas nawet. Dobra, czy on będzie grał kolejny? Gra kolejny, no to lecimy z nim kolejną giereczkę. Ach, ale jazda, ale będzie się działo, ludzie. Dobra, już mi głos powoli wysiada, słuchajcie. Bo tutaj naprawdę się dzieje. Tutaj się naprawdę dzieje, mordeczki. Lecimy z tematem. Cyk. No nie, nie oberwała.
Dobra, najpierw ty. Pięknie. Aj, no miałem mu uciec na lewo, ale nie uciekłem. Dobra, jednego przynajmniej tam wyjaśniłem. Ale tutaj dosięgnął go, oj, oj, oj. No co? Ale mnie zablokował tutaj. Ale mnie rozwali teraz. No pięknie mnie rozwalił normalnie. Ja cię kręcę, dobra. Z tą B to jest raz wygrana, raz przegrana, słuchajcie. Dobra. No nic nie mogę zrobić, słuchajcie. No ja cię kręcę, nic nie zrobię, ludzie. Nic nie zrobię, oni totalnie dominują tą grę. Fajne postaci mają. Dobra, ja tutaj teraz się kitram. Pięknie. Pięknie. Gdzie ja strzeliłem z tym spowolnieniem? Dobrze. Dobrze, wyjaśniłem. Teraz tutaj. Dobrze. Dawaj. Dawaj. Wojtas, robisz to. Robisz to, Wojtas. Super. Spowolnienie dałem mu. Ale lipa, dobra, 5% już tylko, nie mamy szans, nie mamy szans, 5% im zostało. Ale ładnie się broniliśmy moim zdaniem. Tak czy siak, ładnie się broniliśmy. Dobra. Dobra, GG, GG. Trudne te giery, no ludzie, powiem wam szczerze, trudne. Kolejna giera, ale tym razem może coś innego. Bo słuchajcie, to jest jakaś totalna masakra. Może słuchajcie, dobra, ostatnia gra zrobimy na solo, ale totalnie się schowamy, nie ruszamy się, jesteśmy awkami, nie? Jesteśmy takimi nubkami po prostu. Elo. Tak jak zawsze. Dobra, zbieram sobie tą skrzyneczkę, nikt mi niech nie przeszkadza. Rozwalajcie się tam, ja mam swoje zajęcie tutaj. Okej, jedna skrzynka rozwalona. O nie, pojawiają się przeciwnicy, ja stąd uciekam. Nie strzelaj do mnie, kiedy ci to mówię. Ja cię kręcę, ja tu zaraz umrę, a nie chciałem. Mówiłem, że nie chciałem z nikim się tutaj normalnie kolegować, prawda? No to co wy tutaj robicie? Uciekać stąd. Dawaj, lamusie. Dawaj, chodź teraz. Dobra, ja tutaj teraz zostaję. Patrz, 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 patrz. O, super. I co? Trafiła kosa na kamień, co? Dobra, on może mi zaraz ulta dać i trafi kosa na kamień, <laughs> więc lepiej nie. Dobra, ja się teraz tutaj schowam. Spokojnie, ja mam czas, dobra. Dobra, mam tego. Mam ten lepszy shot teraz, nie mogę go zmarnować, słuchajcie. Ja tutaj czekam spokojnie i poczekam sobie, aż w końcu, wiecie, zmniejszy się strefa, powybijają się właśnie tak przeciwnicy. O, właśnie tak. Ej, w sumie teraz jakbym już wyszedł, to chyba już mam wygraną giereczkę. Nie! Dobrze, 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 dobrze.
Nie! Co to było? Co to było? Czemu przeleciałem nad nim? <laughs> Hej! On ma taki gadżet? Czy co to było? <laughs> Ludzie? Ej, bo mam teraz takie naprawdę schizę w głowie, że się zastanawiam, co to takiego było właściwie. Dobra, dojeżdżaj go, dojeżdżaj go. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, oni to są ci, którzy się leczą, z nimi zawsze są problemy. Dobra. Dobra, dawaj go tu. Dobrze. Nie, ale mnie wyjaśnił. On ma daleki zasięg, nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, ale wygrana jest. Ostatnia wygrana. Dziękuję, serio, dziękuję. Dziękuję ludzie, że dotarliście do tego momentu. Jeśli tak, napiszcie na dole w komentarzach kisiel. I to tyle. Zapraszam do sklepu na wojanshop.pl po takie kozackie zeszyty od Wojana normalnie, jeżeli chcecie sobie zapisywać złote myśli i tak dalej, i tak dalej, to zapraszam. Mordeczki. Będziecie mogli w szkole się bardzo fajnie pokazać, znaczy na elekcji na obecną chwilę, ale i tak na lekcji, co nie? Bo i tak się uczycie. Więc uczycie, ale w domu, więc przyda wam się tak czy siak zeszyt. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i do zobaczenia oczywiście w kolejnym odcinku. Elo! Puu!